Ta dwudziestodwuletnia Polka została skazana na karę więzienia w Wielkiej Brytanii. Dziewczyna ma na imię Roksana, ma dwadzieścia dwa lata i jest obywatelką Polski. W Wielkiej Brytanii pracowała jako opiekunka w przedszkolu i przepracowała tam zaledwie pięć miesięcy. I całe szczęście, że nie dłużej. Jak się okazało, przez całe te pięć miesięcy znęcała się nad dziećmi, którymi miała się opiekować i które miała wychowywać. Biła je po twarzy, szczypała za ręce, nogi, brzuchy, deptała im ręce nogami, rzucała nimi bez powodu, a w końcu zatykała im usta ręką w taki sposób, że nie tylko nie mogły krzyczeć, ale nawet miały trudności z oddychaniem. I wszystko to najprawdopodobniej trwałoby dalej, gdyby u jednego z dzieci rodzic nie zauważył małego siniaka, który go zaniepokoił i nie postanowił dowiedzieć się w przedszkolu, skąd się on wziął. W przedszkolu powiedziano mu, że dziecko pewnie samo upadło, nie ma się czym martwić. Ale rodzic nalegał, żeby pokazano mu nagrania z kamer monitoringu, które, żebyście wiedzieli, przez cały ten czas były zainstalowane w przedszkolu. A kiedy zaczęto przeglądać nagrania z kamer, odkryto tam coś takiego, że aż boję się to tutaj opisywać słowami, bo za coś takiego mogą po prostu usunąć. Ogólnie rzecz biorąc, nagrania z tych kamer możecie znaleźć pod linkiem w moim profilu, tam już zostały dodane, a tutaj sami rozumiecie, po prostu nie mogę czegoś takiego pokazać.